Cześć, zapraszam na poradnik, w którym wspólnie wykonamy lampion. Oczywiście nie musi to być tylko i wyłącznie lampion. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Na większy lampion jest poradnik i to nie jeden na moim kanale. Linki w opisie. Jeśli wykonasz robótkę wspólnie ze mną, oznacz mnie na zdjęciu hashtagiem aureliamyszkaszara. Dziękuję. Do wykonania tego projektu potrzebujemy słoik. Możesz użyć niższego słoika i wykonać mniej okrążeń. Powiem o tym w dalszej części poradnika. Kordonek maksimum 100 gram 565 metrów, szydełko 1,5 mm. Zaczynamy od pętelki. 6 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym małym kółku. Nitkę od razu chowamy. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na kółku. Wykonamy w ten sposób 12 słupków. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie, 12 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. Przechodzimy na poprzeczkę. Chwytamy za to jedno oczko łańcuszka pomiędzy słupkami. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy pomiędzy kolejne słupki. Chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy pomiędzy następne słupki, chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, wykonujemy słupek.
Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwa okrążenia, 12 słupków, a pomiędzy słupkami po 3 oczka łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, poprzeczki z poprzedniego okrążenia i wykonujemy słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny słupek i wykonujemy słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek na tym drugim środkowym oczku łańcuszka, poprzeczki z poprzedniego okrążenia. 2 oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. Podwoimy ilość słupków. Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 24 słupki, a pomiędzy słupkami po 2 oczka łańcuszka. Jedno oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. Tutaj zakończymy okrążenie. Przechodzimy na kolejny słupek z poprzedniego okrążenia i wykonujemy słupek nad słupkiem. Chwytamy za poprzeczkę i tutaj 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek nad kolejnym słupkiem. W sumie 5 słupków. 2 oczka łańcuszka na łuk.
Słupek na tym samym słupku. 3 słupki chwytając za poprzeczkę. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek nad następnym słupkiem. W sumie 5 słupków do łuku. Przechodzimy na kolejny słupek z poprzedniego okrążenia i wykonujemy półsłupek. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Jeszcze raz. Słupek na kolejnym słupku. 3 słupki chwytając za poprzeczkę. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek nad kolejnym słupkiem. W sumie 5 słupków. 2 oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym słupku. 3 słupki chwytając za poprzeczkę. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek nad kolejnym słupkiem. W sumie 5 słupków do łuku. Półsłupek na kolejnym słupku z poprzedniego okrążenia. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 4 okrążenia. Mamy 6 motywów głównych, podstawowych w okrążeniu. Uwaga! Przechodzimy na trzeci słupek. Oczko ścisłe na pierwszym słupku, oczko ścisłe na drugim, oczko ścisłe na trzecim. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Słupek na kolejnym słupku. Słupek na następnym słupku. W sumie 3 słupki. 3 słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, trzeci. W sumie 6. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Tutaj tak samo 6 słupków. 3 słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek na pierwszym słupku. Mamy 4. Słupek na kolejnym słupku. Mamy 5. Słupek na następnym słupku. W sumie 6 słupków do łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Dwa słupki omijamy, dwa słupki zostawiamy. A pomiędzy motywami w tym okrążeniu wykonujemy jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podstawowy z poprzedniego okrążenia, na ten trzeci słupek i wykonujemy motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. Pracujemy tak, jak pokazałam. Całe okrążenie. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Robótka się zawija i tak jest dobrze. Uwaga! Przechodzimy na czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek na kolejnym słupku, słupek na następnym słupku. W sumie 3 słupki. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci, w sumie 6. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Tutaj z tej strony tak samo 6 słupków. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek na pierwszym słupku, słupek na drugim słupku, słupek na trzecim słupku. W sumie 6 słupków do łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. 3 słupki omijamy, 3 słupki zostawiamy. A pomiędzy motywami chwytamy za to jedno oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. 3 oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy. Oczko ścisłe, pikotek gotowy. Jeszcze jeden półsłupek w tym samym miejscu. Przechodzimy na kolejny motyw główny z poprzedniego okrążenia, na ten czwarty słupek i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Pracujemy tak, jak pokazałam. Całe okrążenie. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to szóste okrążenie. Uwaga! Te dwa okrążenia będziemy powtarzać. Powtórz, ile razy potrzebujesz. Za każdym razem przechodzimy na czwarty słupek i powtarzamy te dwa okrążenia. Gotowe. Te dwa okrążenia powtórzyłam 4 razy. Możesz powtórzyć kilka razy więcej, możesz powtórzyć mniej. Przed nami ostatnie dwa okrążenia. Przechodzimy na ten czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim. Oczko ścisłe na czwartym słupku. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Słupek na kolejnym słupku. Słupek na następnym słupku. W sumie 3 słupki. 3 słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, trzeci. W sumie 6. 2 oczka łańcuszka na łuk. I tutaj tak samo 6 słupków. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Słupek na pierwszym słupku, słupek na drugim słupku, słupek na trzecim słupku. W sumie 6 słupków do łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. 3 słupki omijamy, 3 słupki zostawiamy. Pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podstawowy z poprzedniego okrążenia, na ten czwarty słupek i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Pracujemy tak, jak pokazałam. Całe okrążenie. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Przechodzimy na czwarty słupek. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek na kolejnym słupku. Słupek na następnym słupku. W sumie 3 słupki. 3 słupki chwytając za łuk. Pierwszy, drugi, trzeci. W sumie 6. Tutaj jest zmiana. 3 oczka łańcuszka na pikotek.
Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy oczko ścisłe, pikotek gotowy. A tutaj tak samo 6 słupków, 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci, słupek na pierwszym słupku, słupek na drugim słupku, słupek na trzecim słupku. W sumie 6 słupków do łuku. 3 słupki omijamy, 3 słupki zostawiamy. A pomiędzy motywami chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, wykonujemy półsłupek, 3 oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy. Oczko ścisłe, pikotek gotowy. I jeszcze jeden półsłupek w tym samym miejscu. Przechodzimy na kolejny motyw główny z poprzedniego okrążenia, na ten czwarty słupek i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Pracujemy tak, jak pokazałam. Całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy, nitkę chowamy. Gotowe. Robótka nie wymaga krochmalenia. Nakładamy formę. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy. I do usłyszenia. Cześć!